Wiem.
I no. Leo się, nie wiem, gdzie chcesz.
Ebola środek.
No może powiedzieć.
Siedem, uczysz się?
Oczywiście. A czym?
To się nie musi uczyć.
A dokładnie. To już wyższy poziom jest.
Co siódemka? Czwarty skład prowadzisz.
Nie.
Myślisz, że ktoś będzie chciał grać z nim?
Ej, kiedyś byłem polą INVIL 1 na kampanii, więc mnie tu nie wyzywaj.
Będą na ławce siedzieć, no co?
Wiesz, ile czołgów zdobyłem? Nawet nie wiesz.
No dobra, reakcja.
Okej, weźmy wszystko tutaj, weźmy wszystko tu. Możemy zostawić tu w sumie dwa chiefy w dole i tak to weźmy wszystko tu.
W dole?
Aha, dobra.
Na pewno?
Jedź,
Nie, ja się cofnę, bo tutaj siódemka troszkę.
Patrz kurwa, Gracuś jakieś info dał.
Szybko przejdźmy tu.
To ten Eber gdzieś na bazie stoi
To trzeba walczyć o linię 1, nie? Bo tu medy wjadą.
Ta.
Dziwne, że jeszcze ich nie widać.
Mogą na kimś trafić.
Jednego chcesz?
No dlatego mówiłem, że tu.
Jadą.
No ale zobacz, gdzie Ebra mamy.
Okej, weźmy wszystko.
Dobra, jadą, jadą.
Ich Ebra drugiego nie ma na bazie, nie?
Za długo stoisz tam, akwarystek.
Pizgamy się o K2, wiecie o tym, nie? Przestrzał tylko.
Czy snajpem ich musimy mocno.
O, ale Snapchat.
BCS na 800.
Tego Edwi, 800. 400.
Te chieftainy z lasu dojadą do 907 pany, bo...
No chodźcie, chodźcie, dajcie tu.
Jadę, jadę, jadę.
Gracuś, kurwa, Eber nas rucha.
Ja mam nalot.
Dobra, 140, 140.
Aha, tam jest Eber.
Nie wam na róg rzucą tam, nie? Na losik.
No, robisz KD.
Jak oni leopardami puszują, to...
To zabijemy, chodźcie.
Nie możecie się już wlać? Macie przewagę.
Możemy, chodźcie.
907.
Och chuj.
Czy nie Leo?
Dobiję.
Zrobimy sobie to,
Nie wiem, gra na dosyłaczu pies.
Dzika pokażcie jeszcze.
Chiefem może zawsze tu ucieknąć, nie? Jak widzisz, że puszczam.
No czy tak daleko nie?
No mogłem.
No jak już wcześniej
Ale już nawet na H1 masz hull down. Ile zrobiłeś? Pestkę?
Nie, 1300.
No to nie tak źle. A staranowali cię, czy strzeliłeś 3 razy?
140 mnie staranowała.
No właśnie. No coś mi to...
Przygłup.
Zbyt pozytywnie to 1300 kurwa na ten push. Zabrzmiało.
Patrz, grasz tu gdzie wymiatasz, nie? Tam na początek rozwalasz budynki i potem
No.
Dawaj go, Adrian.
masz dwie opcje. Albo uciekasz tutaj i za ten budynek po mojej lewej, co ci oznaczam, widzisz?
No widzę.
Albo tutaj masz cooldownik i jesteś od Chieftainów safe. Tu o, w czerwonej. Na J1. Widzisz, tu jest cooldown.
Okej.
Jesteś safe od chiefów, tylko cię mody mogą strzelać.
GG Skittles.
Ale dominacja do chuja.
Nie no, chłopaki na Leoparda grają to. Może pierwszą se trollowali. Nie ma co.
Nie, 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 spokojnie.
Nie ma co lekceważyć przeciwnika. Potem się wygrywa 7-3 zamiast 7-1.
Ja już to widziałem.
Ja się skupiałem na bisy, dlatego tak samo mi poszło, ale
Spoko, spoko. Nikt nie ma pretensji żadnych do pana dowódcy.
Jestem polowym, tak więc no. Okej, weźmy sobie dwa lighty. To czekaj, ja sobie poukładam to, żeby ładnie wyglądało. Leo może zostać.
Ebolki?
Nie, w sumie jest git line, weź się gotowe.
No full, chyba że ktoś ci miejsce Max zrobił, ale nie wiem.
To jest Max w kolejce?
Nie, nie. Max jest tutaj.
Ten ulany nie miał przejść?
Tak, ja siedzę tutaj, słucham, co tam gracie.
300 na chiefie.
O, dziękuję bardzo komuś.
Może przejść za Pedokanu?
Może
Nie ma za co.
Nie mogę, o 21:30. Mówiłem wczoraj tam chyba Kapiemu czy komuś takiemu.
Jest git setup siódemka, czy...
No.
A czy chcesz zamiast tych chiefów ebole, żeby dali?
No git, jest git, Nie, jest git, jest git, jest majonez.
No dzisiaj trzy natarcia zagramy, więc każdy będzie miał szansę, nie?
Zajebiaszczo. Dobra, to jak macie skład, to sobie grajcie, ja sobie idę kolacyjkę pichcić.
Spoko.
Dzięki za pozwolenie. Miłego dnia.
Smacznego.
A co my gramy siódemkę na 6 chieftainów i ebole?
No.
No właśnie.
On jeszcze w 2020.
No jakiś pomysł, czy tak po prostu
Tak, no jest pomysł, jest pomysł. Znaczy zależy od line-upu, znaczy patrz,
On będzie las puszował.
Ujebać się na dwóch kwadratach i się bronić.
ja na początku patrzę na ich line-up, tak? I później decyduję, co chcę.
A potem wybierasz czołgi.
Ty tak robisz? Kurwa, to next level. Ja nie wiedziałem, że tak się robi.
No.
Ej, bardziej niż Kapi, gdzieś czołgi?
Chłopie, to jest dominacja. Za chwilę zobaczycie, będą w szoku.
Nie wiem, jak ty policzysz 15 czołgów, nie?
Mi się wydaje, że mogą się skampić.
Jak masz tylko 10 palców.
Mają stronę na kampę, nie?
No jak się skampią, to są fiutami, tyle no.
No.
Ale spokojnie, ja mam wszystko wyliczone, ja wiem, jak to tam wybić.
Gdyby się...
To artę było wziąć.
Dlatego będziesz czwarty skład prowadził.
Jest.
No.
Widzicie, nie kampią. To właśnie, i to jest właśnie ta przewaga mentalna. Nad przeciwnikami, okej, mamy piękny line-upik.
Okej, weź jednym lightem otwórz to. Jednym możesz tutaj przejechać. Weźmy sobie tak.
Nie wiem co? Otworzyć?
No i tu jeden tu postaw.
Mhm.
Weźmy sobie Chiefa na heala, Ebolkę tutaj, dwa Chieftainy tu.
Rybak.
Jadę chwilę, chwilę.
Tak to Chiefy tutaj, medy tutaj na ten moment.
Sokar.
Wszystkie na torach medy, tak?
Co? Tak, no, no.
Ja ale 8 też do lasu, nie?
Tak, no. Jeden Chiefem możesz być tu na przykład, żeby to spotować mniej więcej tak. Pięknie.
Eber? Medy?
Nice.
Fuck off.
Kurwa, no to lata.
Koło.
Chujowo zagrać lightami.
Ty idziesz w lewo czy nie? Czy nie?
Ja tu popatrzę.
Oni overpikują tego mida.
No tego.
Przejeżdża Chief.
Ile czołgów nie mają?
Uważajcie, żeby...
Tym lightem weź tutaj podejść i daj więcej
Dwa chiefy nie mają spota i medy.
No.
Jeden
Masz spota?
Spota mam do chuja.
Z heala, mówiłem, uważajcie na bo z heala to spota.
Ta masa zjeść dół. Tym chiefem możesz w sumie tu podjechać może. I tym lightem może mógłbyś sobie...
Wiesz co, ja tego chiefa na razie
Ja jestem bez spota lightem, przecież on mnie zaraz podjedzie.
Dwa chiefy wciąż nie mam spota.
Możecie tym jakoś wysnajpić tego lighta?
No to oni muszą przejść wtedy w ten wał, bo stąd nie mają chyba ręcza.
Ten chief zostaje.
Nie ma wyręcza. Ja mogę spróbować przejechać.
Tę obolkę możesz tu cofnąć na przykład.
Ale co, nie jedziesz tam?
Tak.
Dobra.
Nie możemy wziąć tego Chieftaina?
Mnie ten chief interesuje na 900
No w sumie możemy, no.
Ten namiot się już nie wychyli raczej.
Nalot
Tutaj podjechać.
Przejadę też jednym medem.
On znowu.
Oni nalot rzucili, to chyba tutaj mają czołgi może.
Nie dali ci ceniu, nie? Kit.
Tym lightem możesz
To jedzie tu chief, czy nie?
Co, no możesz podjechać, no.
Ja mam 500 HP, nie?
Tylko już żebyś mógł jakieś...
W sensie tu ma chief jechać?
Tak, no tam gdzie Okej, medy, chodźcie, medy, chodźcie tu szybko.
Halo, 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 medy, dortujmy już.
No i chuj.
Medy do lasu, ebolą podejść.
Tymi dwoma możecie to domykać, nie?
Ebolą podejść tak i grać stąd agresywnie.
No,
Dasz Ebrem tego 500?
Właśnie nie trafiłem.
Nie, dojadę do ciebie, możemy się w tego skończyć.
Czy ten Eber no przejdzie na świecie medami.
O, powinien dostać ten Eber.
Nie, dawaj zagramy w niego.
Podpaliłem go.
Od razu mam ze środka teraz medy.
Musimy
Drugi Eber tu górkę gra, tu jest Eber drugi.
Ja jadę, ale mam 500.
Traka ma?
Jest EBR spot?
Zróbcie se wraka medem w ten, siódemka.
Chodź, no, ja ci dam, ja ci dam.
Repuszyjmy to, repuszyjmy to.
A nie, no snajcie to, snajcie, dajcie.
Git, zagrajmy to, zagrajmy to.
Tego mi nie możemy stać, musimy tam wjechać.
Oni uciekają, uciekają.
900, 900.
Na traku ten ostatni.
Podbij ze mną, Cynio, tu.
Tymi możemy iść do mida, to jeszcze się sobie ten.
Ten EBR się
Tym lightem możesz jeszcze domknąć i git będzie.
Ale krwawią, ale krwawią.
Podejdź do mnie, Cynio.
No jadę!
No to zapierdolę tymi małymi nóżkami.
Zrobisz go grasem?
Ej, no ja go zrobię.
Skończę.
Dojadą do mnie dwa
Tylko muszę go dogonić.
No niepotrzebnie tak. Chilluj tam!
Domknąć, oni są zamknięci tutaj.
No, oni wjechali wszystkim do jamy, to...
Tak.
My sobie przecież las wygramy jest
Dobijmy sobie tego lighta na plecach, masz pit.
Chowaj się za mną.
Ja może dobiję tego.
Chief.
Bo nie trafiłem.
Nice. Tego chiefa ubijecie w lesie, tak?
Nie.
No nie, ja dostałem do środka.
Byśmy musieli jakoś to od tej najlepiej.
No właśnie, już ja tam
Ten chief pikuje ze środka, pany.
Ja będę ich w plecy golił.
Ty mnie też uważaj.
Ej, musicie od tej, bo to macie
Oni są zamknięci w tym kurwa dole.
Oni są zamknięci,
Peter, pokaż tego chiefa tam.
No kurde, mamy z rybakiem.
Skoczę tego.
Na mnie puści chyba, nie?
Kurwa.
Dacie mu?
Strzelał się.
Zostaw się.
Dałem.
On będzie KD
Peter, pikuj ich, kończ lufy. O, no tego nie musiałeś wybijać.
Ja może 200.
Rybak by go zrobił.
Kurwa, jak nie lata.
Kończę to.
Skończysz czy?
Tak.
Ja kończę.
Ej, zostawcie 700! Zostawcie go! Kurwa, Oła.
KD w lesie jest.
Nie wiem, co oni zrobili tymi chiefami tu, nie?
No trochę za dużo wysłali tu do jamy.
Wszystkie tam wysłali.
Powinni mieć chociaż dwa w lesie i wtedy
Gdyby spuszowali z tymi szyfami w lesie, to już...
ten wasz podjazd taki na close to was rozjebało. Ale dziwne, że Stefa swojego puszowali.
Pięknie.
Ale podjęli się walki, nie kampili.
Ale ja wiedziałem, że oni tak pojadą, więc
To się szanuje.
Obliczone to było. Weźmy sobie tak. 2907. Ceski. 3 cesy chyba stykną, nie?
Ty powinieneś wiedzieć chyba, nie?
No co chcesz zrobić? Weź...
Co ty chcesz grać siódema?
No to chciałbym tak. Heala na pewno przyjąć z CS-ami.
Mhm.
Chciałbym sobie tak. Podjechać jednym tutaj, 907. Jeden może jakoś tutaj. I przenieść to ogólnie, nie? I tu widać jednego chiefa.
Czyli grać grubo linię 3. Wjeżdżamy od dołu, tak?
Tak, no to chyba 277 będzie lepsze i możemy na przykład dać jednego chiefa tu. Okej, to CS są git, 907. No okej, i 277, jeden chief tylko.
277 czy 260?
No obojętnie, no to. Co wolisz?
A pokażę, że mam trzy marki.
Ej, weźmy może Szweda TDK. Testuję coś, testuję.
Streeta?
Streeta?
Ta.
Ja wezmę.
Ile CS-ów chciałeś? 4 czy 3?
Trzy będą chyba git.
Ja ci nie dam mobilnego, bo nie mam ubranego. Chief Ebola.
No to Chiefa zostań, będą dwa i tyle.
Pojadę najwyżej dołem.
Okay.
Jak chcesz wejść, to ja mogę dać.
Nie jest.
Nie, jest git, dajcie gotowy.
Oj, czuję nalot. Na klatę. Śmieszne, jak ta pozycja jest kurwa ważna na turniejach, to K5 albo A5, a na tarciach jak jest useless, bo nalot może ją zone-shotować.
Ale to staje tam wyżej pod górką.
No, dobra, ale wiesz, o co chodzi. Tam normalnie safe stoisz, nie? Takim CS-em. Szczególnie. Jak Monster tam gra, że oni mogą pusznąć pod ciebie praktycznie i nie mogą znaleźć tego, a tam już spota i nalot ci najebie. A chiefów wzięli.
To weźmy sobie tak, CS na heala, weź jednym chiefem tu. Weź jednym chiefem podjeźdź tutaj w ten cooldown, jak możesz. Weźmy wszystkim od dołu, ja przejmę kamień. I w sumie tym medem możesz tutaj gdzieś zostać.
Blokować ci pierwszym CS-em heala, jak będą jechać?
Nie.
Nie, weźmy heala.
Tak, na chwilę będzie nas mniej, więc...
Musimy szybko wjechać i dać snajpa w TCS, jak będzie się dało.
Nie przestrzelimy CS.
Nie mamy czym w sumie, jednym chiefem.
260 na turbo i na regulatorze dają pestkę. A to byśmy musieli mieć wszyscy. Akwarystyk możesz się zatrzymać tu na pestkę zaraz, nie? Bo i tak jest.
Mhm.
Ej, okej, jadą. Tymi CS-ami dojdźcie tak, okej? Tymi
Grajmy w tego 1000, ten 1000.
No, że nas puszują, oni się wyleją w nas.
Git.
Weźmy to.
Nie ma tego, po takiego od mida pewnie.
A taki od mida, zróbmy tego 700 CS.
Oni nas puszują, oni nas puszują.
Ja trzeba te CS jak są w piździe, one są same teraz.
Ej, tego co po prawej jedzie.
Heavy to.
Chodź już siódemka na lewo, będą jechać.
Traka ma. Traka ma Zróbmy tego 500.
Chowaj się, uciekaj do naszych.
Ej, tego.
Uważaj,
Kończę.
Ja wjadę w niego, ja wjadę w niego.
Ja tego na koronie wam kontruję.
Chiefy wjeżdżają, chiefy wjeżdżają.
Ej, jadą chiefy, chodźcie.
Się ustawcie w nie po prostu.
Ustawmy się na nich teraz.
Na traku jest Peter. Byka jepnij i on spadnie.
Wy się zatrzymali?
Dobra, zatrzymali się.
Ta, no nalot zatrzyma. Uwaga na nalot, ja odjeżdżam od was. Właśnie. Możemy to...
Wracają?
Jacob, dawaj ją zrobimy, jadę do ciebie.
Oho.
277.
Coś możemy wymieniać w sumie git. Możemy dwoma tymi na dole, no git jest.
Wymieniamy. Trzeba się tylko wymieniać i będzie git. Możemy w sumie pit do mida dojechać i tego 277 zajebić. Albo nie. To jest głupie.
Nie ruszaj się, nie ruszaj.
Kurwa.
Możemy to wjechać, czy nie? Wszystkimi?
Możemy chyba.
Mamy 7K boosta, bracie.
To chodź, to chodź I możemy tymi chiefami ofensywnie i będzie git. To dawaj, go, go, go.
Tego 1100, 500,
Akwarystyk, ty tam żyjesz?
Git jest, akwarystyk jest git.
Boga przeżył.
Na 80 dobicie.
Dawaj za mną.
Super.
300,
O chuj.
900.
Wiesz, tak wejdziesz sobie to na wyższą rampę, to on nie będzie miał bicia z tych kamieni. A ty będziesz miał lepszą pozycję nad tym.
Nie sądziłem, że polosuję już.
Nad CS-em.
Nic się łona.
Chief na dobicie.
A to działo to jest kurwa bestia, nie?
Ile najebałeś?
3,5 w takiej bitwie.
No i zajebiście, widziałem. Widziałem.
Dobra, nikt ważny nie zginął, nie?
No w sumie najważniejsza osoba zginęła, a to nie przejmujcie się w ogóle.
3,5 Naklepane, a nawet nie wyjechali na naszą stronę.
Znaczy ten przygłup zajął koronę jeden, nie? To dałem mu 3.
Korona.
Oj, oj, oj.
Wiedziałem, że tak się stanie i dlatego cię wziąłem na tą pozycję, żebyś tego ten wydemontował.
Super.
Kurwa, jak ty też siódema w mózgu.
Bardzo mądrze, bardzo mądrze.
Ja nie wiedziałem, że ty taki mądry siódema.
Jak nam rzucił plan top 10, to też rozstawiasz?
Co mówisz?
Plan top 10 też rozstawiasz?
Jasne, jasne.
Okej.
To co siódema z tym czwartym składem?
Nie, nie.
No ja bym mu dał jak najbardziej.
Ojej, oj, ale mapka, Boże.
Okej, piękna łapka. Bierzemy tak. 3 260.
Biorę.
Biorę.
To weźcie. 3 CS weźmy.
Biorę.
Weźmy 3 lighty. I tak to 907.
Mam lightem grać? To są.
Jak chcesz?
A nie, są lighty, dobra, git.
A niech się upierdolą, to zobaczysz.
Akurat mają tą stronę, że mogą zrobić tam kampę, to nie do rozbicia, kurwa.
Dlatego wziąłem 3 lighty właśnie, żebyśmy mogli tam.
A z czwartego 260 chcesz 907?
Tak.
CS jednego jest.
A ile CS?
Plus CS1.
3 CS i 260.
Ja dam CS.
Każdy CS pcha 260, nie? Więc porówno tych członków.
Grubo weźcie.
Dokładnie tak, o to mi chodziło.
Gdzieś widziałem tą taktykę siódemkę.
Tak?
Też ją gdzieś widziałem już.
Ej, co jest? Kto likuje moje taktyki do chuja?
O, 1500 za chwilę.
Oni mają 1400 elo mieli.
No to dominacji polowego widać tutaj.
Potężny.
Bo już dominacja genetyczna się dała na
Już się nudne zaczyna robić, nie?
No, nie jestem w szoku. O, nice, będą się bili, zajebiście. To jest git.
Takie pierdolenie niedowartościowanego dziecka.
O.
Ej, zostawmy sobie... Lighta możesz tutaj jak zostać i spotować to. Weźmy dwa lighty na heala i weźmy tak to wszystkim na heala pojedźmy.
Na regulatorze, co? 907.
Jak chcesz lighty?
Dwa na heala, a jeden tutaj, żeby spotować to tylko.
Regulatorem.
To nie, ustaw się jak chcesz. Możesz
CS HP busy 907, przypominam.
Ojej, o.
Wymiatacz, Marcel,
I zniszczmy domki oczywiście, nie?
Ryb. A ryb ma.
Macie heki?
Jednego.
5 mam.
Ale jak zajebie to... Ja się przejadę w sumie potem.
Nie, przecież to na hit jeszcze nie ma.
Weź Sokara, Adrian.
Wezmę, wezmę.
Pięknie.
Chyba wszystko padło.
Kończę. Ojej.
Dzisiaj rano skończyłem.
<laughs> Znowu?
O kurwa. Znaczy bym w robocie nie wytrzymał.
Są tu czy nie?
Zaraz się dowiemy. Moim zdaniem są.
Jest.
Tam jeszcze jedno, tam jeszcze coś jedzie pod drzewo.
Uważajcie, bo CS-y zaraz będą, się nie poczujcie tymi ebrami.
No, no, no. Uciekajcie.
Przeżyć pierwszą salwę.
Uuu, ojojoj.
Palimy się o wiatrak, nie?
Ale to tylko jednego CS-a?
Nie, więcej tu będzie. Ej, kto ma nalot? Kto ma nalot?
Ja mam.
Rzuć od razu jak będzie. Teraz już rzucaj.
Rzucam.
Rozjedźcie się jakoś.
Tymi lightami już możecie gdzie indziej tutaj, nie? Podjechać na plecy Max.
Nie, stąd, tu na close nie grają.
Młyn,
I się nie bójcie, od lewej agresywnie zagrajcie.
Wypnijcie ich i...
Macie więcej HP, macie 260, po prostu ich tam ubijcie.
Grajmy od lewej. Grajmy, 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 907 nie dojechał, zruchajmy te CS-y, CS-y zruchajmy, bo 907 nie ma.
Na młyn, na młyn.
Dawaj, dawaj, wypchnąć to.
Grajmy tego 900, 900, 900, 900,
I fokus, fokus, Zrób brak.
Tu,
700 jest, 600, 600.
Ja mam rak rozjebany.
100,
700,
Ja daję, daję, daję.
Tego na close tego.
Na traku 30, na traku
900,
1000, 1000, 1000 i 6, 36, 36 jest na skończenie, 1000 i 300,
300, 300, super.
Ja mu dam jedną.
Ej, dobiję C.
300, grajmy, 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 907, CS, 1200,
1200, 1200.
Ja to ginę, ale cztery czołgi.
CS, 907.
Ej, baza, siódemka, baza, wróćcie na bazę.
Cofamy lightami, lightami i dwoma 907.
CS wróci.
Ja nie
Po nikach, kto wraca?
No,
Ja wrócę, ja wrócę.
Dawaj mu zbyka.
I CS-y, chodźcie, no tu jest git. Lightami nie możecie się wyjebać.
Alex, uważaj.
Na traku masz.
Ja podjadę, a weź ktoś z dwóch was stąd niech snajpie, okej? Lighty musicie spotnąć.
Dobra, chyba zdążymy.
Ja jestem w takim szoku, że w swojego strzelam, nie?
Ale musi ktoś jechać.
Ale jedź, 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 jedź,
Kapa.
Jedźcie tego kapa.
Dwa stanęliście.
Okej, jest, snajpcie, snajpcie. Light.
Nice.
Super.
Kurwa, ja się wykąpałem szybko pod prysznicem, a wy już spaliliście chłopów.
Wiecie, że gdyby budynki stały, to by nas skapowali?
Tak.
Tak bez kapy teraz, nie?
Dlatego my je zniszczyliśmy.
No wiem, ale... Czasami...
Dlatego siódema CS-em go przejechał tego, nie?
Czasami te budynki stoją, kurwa, nie?
A nie, to nie ze mną w line-upie, wiesz?
Ale pewnie w szoku byli. Kurwa, gdzie te budynki?
Tak.
Trochę szybciej mogliśmy wrócić, nie? Ten hill był wygrany łatwo.
No, ładna komunikacja.
Oni w ogóle nas rzucili?
zero. Oni się obsrali tymi
Znaczy, mi się wydaje problem...
Ja nie wiem, czy nie zajebaliśmy pierwszego z nalotem od razu.
No, też mi tak wydaje.
Problem jest taki, że jak oni CS-ami wjadą tak szybko, to nasz nalot wchodzi pięknie, bo oni tam próbują grać na zakładkę i dostają napisy od nalotu.
O, już koniec, ósemki może.
Nasze 260 są szybciej niż ich 907, nie? Patrz damage ich CS-ów. To jest akurat ważne w tej bitwie.
Spory.
Ebry, no tam kapowałem, to się nie można przepierdolić, no ale...
No ja swojego zajebałem w komuś.
No CS-y kurwa słabo zagrały. U nas się fajnie damage w sumie rozłożył, nikt nie zrobił jakoś mega dużo.
Nie no, Alex jak zwykle kurwa trzy koła.
No ale 2700 to jest takie
Czyli jak to jest?
No taranował CS-y.
normalne, nie?
No Peter.
Jak to jest, że Peter ma CSK,